Dojście do neutralności klimatycznej będzie wymagało pewnych etapów postępowania i też działalności naszej inwestycyjnej. Na pewno pierwszym krokiem, takim milowym krokiem, który będzie nas doprowadzał do tego celu, będzie zamiana naszych źródeł zasilanych węglem na źródła zasilane gazem. Oczywiście dzisiaj już pojawiają się pewne obawy u nas ciepłowników, że gaz jest paliwem w Unii Europejskiej schodzącym. Taką komunikację Unia Europejska wysyła do przedsiębiorstw. Mało tego, widzimy potężne zagrożenie w tym, że po 2026 roku, już w 2026 roku, a więc za 5 lat, kogeneracja gazowa nie będzie mogła uzyskać wsparcia, więc to jest bardzo niepokojące dla nas. I dzisiaj podejmowanie decyzji inwestycyjnych staje, o budowie nowych źródeł staje pod wielkim znakiem zapytania. Aczkolwiek naszym zdaniem jako Polskiej Grupy Energetycznej, jako branży też, bo tutaj pozwolę się powiedzieć także w imieniu branży jako prezes Polskiego Towarzystwa Elektrociepłowni Zawodowych, jest gaz. Jak wiadomo, gaz jest paliwem znacznie mniej emisyjnym aniżeli węgiel. Mało tego, technologia gazowa w ciepłownictwie jest sprawdzona, znana jest od kilkudziesięciu lat. Jest to technologia elastyczna, którą można, technologia, gdzie można przewidzieć, oczywiście kwestie koszty zmienne, no bo paliwo to jest kwestia, którego zmianą akurat mieliśmy do czynienia z dużą podwyżką gazu w tym roku. Ale jednak jest to technologia, gdzie można przyjąć jakieś założenia do analiz biznesowych, więc na pewno przez najbliższe kilkanaście lat gaz. A docelowo i przy wsparciu OZE, ale wsparciu OZE, bo nikt chyba nie zakłada, że realnie można zastąpić źródła stabilne, które dzisiaj zasilane węglem, a w przyszłości gazem OZE, bo nie ma takiej technologii w tej skali. Polska też pamiętajmy o tym, że jest unikatowa, jeśli chodzi o ciepłownictwo. Nasz system ciepłowniczy jest największym systemem w Europie. Nasze miasta są objęte systemem ciepłem systemowym. Specyfika Polski jest, my odstajemy zdecydowanie od krajów Unii Europejskiej, starej, szczególnie starej Unii, ale w pozytywnym tego znaczeniu, bo ciepło systemowe jest efektywnym sposobem produkcji i także zapewniającym naszym klientom to, czego od nas oczekują, czyli zapewnienia usługi na jak najwyższym poziomie, czyli po prostu dostarczenia ciepła do swoich mieszkań.
Oczywiście w konsekwencji w przyszłości, no jak Państwo wiecie, no, gaz nie jest paliwem zeroemisyjnym, więc jeśli naszą ambicją jest w 2050 roku osiągnięcie zeroemisyjności, także w ciepłownictwie, no to tutaj widzimy tylko potencjał w wodorze. Dzisiaj prace, jeśli chodzi o wodór, są na poziomie laboratoriów. Dzisiaj taka ilość wodoru, jaka potrzebna jest do energetyki, nawet do ciepłownictwa, no trudno sobie wyobrazić, kto miałby to nawet wyprodukować i w jakich warunkach i za jaką cenę, bo możemy mówić tylko o badaniach w laboratoriach, no ale to jest perspektywa 30 lat, więc zakładam, że takim paliwem w przyszłości, oczywiście w skali przemysłowej, bo dzisiaj nie ma takich perspektyw nawet, to może być tylko wodór.